Witajcie w powtórce na brytyjskiej lodóweczce. Mapka Stepy, losowanie na dziewiąte tiery. Będzie troszkę łatwo, ale miejmy nadzieję, że i tak ktoś mu tutaj trochę napsuje krwi i trochę się gościu powkurza, bo jakby nie patrzeć, lodówki i godzille wkurzają graczy niesamowicie, zwłaszcza tych, którzy nie mają zbyt dobrego pancerza. Co by tu dużo powiedzieć? Gościu ma dosyć ciekawy styl, z tego co widzę, jakiś księżyc, coś takiego. No, nie ma co się dziwić, każdy pocisk w tym pancerzu, w tej wieży robi na pewno wielki krater, więc wybrał go sobie idealnie. Mamy po dwa lighty na stronie, mamy lodówkę, do której celujemy, która może za chwilę spłynąć, bo od kogo jak nie od nas. Skupiamy do końca, żeby mieć pewny strzał. Leci gdzieś w bok okręgu celowania, ale dzięki temu, że skupiliśmy, to weszło. Co tu dużo mówić, celność i tak po ulepszeniach nie jest jakaś tam wybitna 0,35, ale wiadomo, lepsze to niż 0,40 czy coś w tym stylu, co może się często zdarzać. Pozycja dla lodówki dosyć ciekawa tutaj. Esteta. Tak swoją drogą, szczerze mówiąc, tutaj gramy na dwa boty. O, Godzilla Tortoise'a zdjęła. A miałem też genialną powtórkę na Tortoisie, tylko chyba na siódme tiery. Chłop zablokował 7000, a nastrzelał prawie 12, ale na siódemki. Wiecie, no. Znowu ktoś by mi w komentarzu narzekał, a znowu te niskie tiery tak go polosowało, też bym tak dobrze zagrał, jakby mnie tak losowało. No, mniejsza z tym. Tak, coś mi się zdaje, że wracając do tego, co mówiłem, gościu gra na dwa boty. Pierwszym botem Eseta, widzieliście jak on wjechał, o teraz jakby konia po dolnej płycie trafił. Zabolałoby na 100%, chociaż tutaj jakbyśmy załadowali przeciwpancerny, to myślę, że siadłoby za znacznie więcej. Wracając po raz drugi, gościu gra na dwa boty. Zobaczcie na tą esetę, zobaczcie na tego obiekta 257. No, co by nie mówić, 72 tysiące bitew i 409 UNA, no trochę słabo, wiadomo, im więcej bitew, tym wolniej rośnie, ale chłop chyba wbijał sobie dychy na botach, a ten w obiekcie 257 to już w ogóle 92 WNA, on chyba wchodzi tylko do bitwy i stoi, ale było widać, że trochę tam jeździł. To teraz jedzie. Ciekawe, czy bohater go trafi.
Naprawdę bym się śmiał, jakby teraz on dostał i trafił do garażu. No, ciężko przebijać takie pojazdy, one tutaj też ma, z tego co się orientuję, pancerz warstwowy, więc ciężko przebić go takim hashem. Ale dwa boty w jednym miejscu to na pewno nie jest wzmocnienie drużyny. Oczywiście zakładam, że to są boty, bo oni mogą po prostu słabo grać. Tak sami z siebie, a nie że bot, ale no bez przesady. Tutaj co by nie mówić, bohater niszcząc lodówkę przeciwnika trochę dał sobie wolnej ręki do agresywniejszego wyjeżdżania tutaj na tą pozycję. My mamy problem z lightem, który jest dość mocno obity, a jednak Manticorka nie chce walczyć z AMX-em 13105 na bliskiej odległości, który jest w stanie ją porobić tym swoim magazynkiem. Tutaj chwilowe uspokojenie akcji. Widzimy, dostajemy spota. Od kogo? Od AMX-a, który ulał się niesamowicie, który może za chwilę trafić do garażu. Wystarczy, że my dobrze podjedziemy w odpowiednie miejsce do tego krzaczora, ale chyba albo M60, albo STRV go skończy, więc będziemy mieli zaraz troszkę łatwiejszą drogę do zwycięstwa. Poza tym przeciwnik też posiada Manticorkę. O, i teraz nie wiem, co tutaj ten gościu tym superkoniem robi w tej pozycji. Widać, że trochę ogarnia, ale za bardzo się odsłania. No, to nie jest dzik, że on ma maciupienką dolną płytkę, którą ciężko jest naprawdę trafić i jak ktoś nie ogarnia, to naprawdę będzie miał z nią problemy. To jest koń, który ma płytę wielkości swojej wieży i no naprawdę taki wyjazd. Gościu wydawał się być na w miarę ogarniania. Wydawał się, że w miarę ogarnia, ale w sumie też jakby powiedzieć, no statystyki to nie wszystko, Manticora nas wykryła. Dobra decyzja o cofnięciu się. Tutaj trochę kampimy, ale no jednak przeciwnik ma po drugiej stronie Godzillę, która jest w stanie nas pięknie pokarać. Tą flankę pilnują trzy pojazdy łącznie z nami, więc de facto no coś tu się da zrobić. Problemy w naszej drużynie z lightami niestety. Pytanie, czy tutaj gościu pośle jakiegoś blinda? No pewnie tak, tylko właśnie gdzie, niech zobaczy tego super konia właśnie na blisko, bo mogłoby się to źle skończyć, ale coś mi mówi, że ten konik za długo nie pożyje, nawet jeśli gra na wieżę, to da się go przebijać po tej wieży. No trzeba dobrze przycelować. VZ całkiem dużo HP zaoszczędziła, jakby nie patrzeć. Widać, że chłop ten na pewno już ogarnia, bo jednak mieć zielony na dziewiątym tierze to już coś. Bohater z dużym pingiem. O, jak ja takich skoków pingu nienawidzę, a często mi się zdarzają.
Nie wie, co zrobić. WZ podjeżdża, oj, będzie chyba na nią strzał. I to był dla niej błąd. Sam się raz tak ulałem. 1500 uszkodzeń. Godzilla w nas strzeliła, czyli troszkę chyba będzie bezpiecznie, chociaż Godzilla? Może Wutek z HEK, bo ten rozgłos na Godzillę, no... A kto wie, co tam do nas strzelało, do lodówki strzela każdy, bądźmy szczerzy. Jest wielki, jest dosłownie bez pancerza, łatwo w niego trafić. Tutaj obiekcik, aha, ale się wychylił i szybko za to zebrał. Manticora podświetla naszą M60. Prawdopodobnie gdzieś tam dalej stoi z tyłu Wutek. Widzimy, nasi poradzili sobie na linii 0, cały czas podjeżdżają dosyć agresywnie. Nasz Joch dosyć mocno oberwał, ale M60 kończy WZ, a my może będziemy mieli szansę skończyć konia, ale to na pewno ze stratami, bo on nas na pewno wykryje na 50 metrów i nie ma co tu się dziwić, on jest naprawdę bliziutko. Przydałoby się teraz, żeby Arta właśnie nam pomogła. No, dobrze tutaj gościu wyczytał w arcie, co trzeba zrobić, ale jednak coś mu nie pykło i teraz leci w nas pocisk od Arty, ale mamy ten kamień, który nas tutaj zdecydowanie chroni. Pytanie, gdzie jest ten brytyjski lajcik, który nas tu w wielkim stopniu ogranicza. Za chwilę może też dostanie spota od M60, bo może stać gdzieś tutaj w najbliższych krzakach, ewentualnie jeśli M60 dostanie jakąś pestkę, to z większym prawdopodobieństwem będziemy w stanie stwierdzić, gdzie Manticorka sobie stoi, ale wydaje mi się, że ona mogła zająć już pozycję bardziej do obrony bazy. Godzilla walczy z obiektem 705A. Czekamy pewnie na to, oj, przebiła go, czekamy właśnie na to, aż ona strzeli, żeby podjechać, zająć pozycję, wykorzystać to, że ona ładuje i w bezpiecznym czasie tutaj przejechać i się schować. Oj, niedobrze, niedobrze, oj. Ja bym się chował, bo jednak ona ładuje porównywalnie do nas, czyli około 24-25 sekund, w zależności od wyposażenia tamtego gościa. Ale widzimy, że ona jest trochę w sytuacji bez wyjścia, bo jedzie na nią obiekt, którego co prawda ma na strzał, nas też ma na strzał, ale ktoś ją na pewno skończy. Pytanie, kto to będzie i miejmy nadzieję, że to ona nas nie wyśle do garażu. Wutek gdzieś przed nami ktoś tam markuje, więc Należałoby tutaj podjeżdżać dosyć ostrożnie. I teraz ta lodówka zajmuje pozycję, którą ja bardzo często lubię zajmować, zwłaszcza wtedy, kiedy jest wsparcie zza kamieni, bo tutaj nie ma raczej nikt nas jak rąbnąć. Ale ten wódek teraz zlamił, mógł nas bez problemu trafić, a on strzelał nie wiadomo gdzie, jeszcze zebrał. Ale zobaczcie, bohater ma już prawie 10 tysięcy uszkodzeń, także ładny wynik. A zapowiada się więcej, no nie ma nic dziwnego. Jeśli walimy za 1700 co 20 sekund, to mamy tak na oko z 4000 DPM-u na luzie. Więc tutaj uszkodzenia będą ładnie leciały, tylko gorzej z celnością i penetracją tego pojazdu. Przed nami Kunze Panzer, przed nami Arta, właściwie może nie przed nami, tylko z boku. Przydałoby się jeszcze skończyć tego niemieckiego Magica, żeby mieć jeszcze więcej tych uszkodzeń i przekroczyć właśnie te 10 tysięcy uszkodzeń. I miejmy nadzieję, że drużyna mu to umożliwi. Może Patton przyjmie, ale teraz widzimy tego Meda odsłoniętego i wpada 1600 uszkodzeń. A tym samym mamy przekroczone 11 tysięcy. Dwa fragi, mało? Może tak, ale ten wynik naprawdę imponujący i co najważniejsze, gracz nie stał w krzakach gdzieś poza zasięgiem spota, tylko grał dosyć agresywnie, wychylał, ale bądźmy szczerzy, gdyby nie skończył tamtej lodówki, nie wiem, czy on by tak agresywnie sobie tutaj pozwalał grać, wiedząc, że może wyrwać plombę za całe swoje HP. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że się wam podoba. Jutro, czyli w sobotę, wyjdą dwa materiały. Jeden taki poradnik, który może się przydać do warsztatu. Drugi zwykła, standardowa bitewka. Także nie przedłużając, jeszcze raz dzięki za oglądanie do końca. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Na razie, cześć, czołem.